26 marca pracę zakończyła Gminna Komisja Rekrutacyjna do przedszkoli na naszym terenie, która ustaliła ostateczne listy przyjętych dzieci na rok szkolny 2009-2010. W związku z tym, że ilość zakwalifikowanych wniosków rodziców przekracza ilość miejsc w przedszkolach numer 5 i 3 w Wolsztynie, komisja zgodnie z uchwałą Rady w sprawie ustalania zasad i kryteriów przyjęć do przedszkoli publicznych dzieci zamieszkałych na naszym terenie ustaliła listę dzieci przyjętych do wyżej wymienionych przedszkoli w drodze losowania z udziałem przewodniczących rad rodziców w tych placówkach. Również w drodze losowania ustalono kolejność na tzw. listach rezerwowych. Obie listy udostępnione były od poniedziałku 30 marca we wszystkich przedszkolach gminnych, a także na stronach internetowych powiązanych tutaj z naszą stroną miejsko-gminną. Tutaj może na marginesie chcę zauważyć pewien fakt, mianowicie jak Państwo wiecie, wchodzi w życie obowiązek szkolny dla dzieci sześcioletnich. To też przełoży się na sytuację w przedszkolach, ponieważ te dzieci, zanim trafią do szkół, muszą mieć obligatoryjne wychowanie przedszkolne trwające przez rok czasu. I już w tej chwili chcemy się przygotować do tego momentu, bo na pewno wywrze to określony wpływ na funkcjonowanie tych placówek i myślę, że w najbliższych tutaj dniach zaczniemy tutaj już się tak z takim dosyć dużym wyprzedzeniem przymierzać do tej sytuacji, a niewykluczone, że również będziemy musieli pomyśleć o pewnej reorganizacji dotychczasowej sieci przedszkoli. 31 marca bieżącego roku weszła w życie, tak można powiedzieć, koncepcja jednego okienka. Jedno okienko w Urzędzie Miejskim działa właśnie z tym dniem. Wszystkie zmiany dotyczące zasad zgłaszania działalności gospodarczej są wynikiem prac nad nowelizacją ustawy o swobodzie działalności gospodarczej. Zmiana do wyżej wymienionej ustawy oraz niektórych innych ustaw ukazała się 4 lutego bieżącego roku. Wchodzą one w skład pakietu na rzecz rozwoju przedsiębiorczości, którego autorem jest wiceminister gospodarki pan Adam Szenfeld. Koncepcja jednego okienka, może tak przybliżę, zakłada, że osoby, które zamierzają założyć firmę, składają w urzędzie jeden wniosek o wpis do ewidencji działalności gospodarczej. Wniosek ten jest jednocześnie wnioskiem o wpis do ewidencji działalności gospodarczej w naszym urzędzie, również wnioskiem o wpis do Krajowego Rejestru Urzędowego Podmiotów Gospodarki Narodowej, a mianowicie automatycznie występujemy o nadanie regonu.
przez Urząd Statystyczny. Wniosek ten jest również zgłoszeniem identyfikacyjnym albo aktualizującym, o którym mowa w przepisach o zasadach ewidencji i identyfikacji podatników i płatników, czyli nadawany jest numer NIP-u.
Słyszałem to od razu.
Jest równocześnie zgłoszeniem płatnika składek lub jego zmiany w rozumieniu przepisów o systemie ubezpieczeń społecznych, czyli następuje tutaj wymiana i przekaz dokumentów do ZUS-u lub KRUS-u.
Na temat pięciolecia piątego Unii. Jeden z słuchaczy, pamiętam, że chyba pracownik stoczni tylko się spytał, co Unia zrobiła w kierunku, żeby zatrzymać polskie stocznie.
Wniosek o wpis do ewidencji działalności gospodarczej stanowi równocześnie wniosek o zmianę danych we wpisie do ewidencji działalności gospodarczej, wniosek o zawieszenie wykonywania działalności gospodarczej, wniosek o wznowienie wykonywania tej działalności oraz zawiadomienie o zaprzestaniu wykonywania działalności dotychczasowej lub rozszerzeniu dotychczasowej działalności.
No, nie potrafię odpowiedzieć. Wymijająco akurat się ubierałem.
Czyli krótko mówiąc, to co do tej pory trzeba było załatwiać w wielu urzędach, trzeba było jeździć tutaj do Urzędu Statystycznego, w tej chwili te zadania przejął urząd, natomiast rola przedsiębiorcy sprowadza się do tego, aby wypełnić i złożyć w odpowiednim miejscu właściwy wniosek na właściwych formularzach, natomiast pozostałe czynności już my załatwiamy niejako w jego imieniu. 1 kwietnia bieżącego roku odbył się przetarg na świadczenie usług związanych z utrzymaniem Parku Miejskiego w Wolsztynie. Przetarg wygrała firma usługowo-handlowa Przemysława Maraszka z Wolsztyna, natomiast kwota przetargu to brutto 97 905 zł. 2 kwietnia z okazji memorandum rocznicowego odbyły się uroczystości związane z upamiętnieniem działalności oraz śmierci Jana Pawła II. Jak wszyscy tutaj wiemy, papież Jan Paweł II był honorowym obywatelem ziemi wolsztyńskiej. Taki tytuł nadała Rada Miejska i w związku z tym poczynamy się do kultywowania pamięci i podejmowania działań związanych z upamiętnieniem działalności nauk Ojca Świętego i tutaj bardzo serdecznie dziękuję naszemu radnemu Włodkowi Chrzanowskiemu, który był autorem tutaj tych wszystkich przygotowań i uroczystości, które miały miejsce. Być może tutaj w informacjach pan Włodek kilka słów na ten temat jeszcze powie na dzisiejszej sesji. Może nie będę szczegółowo w tym momencie tego omawiał.
W sobotę 4 kwietnia tradycyjnie już w Domu Dziecka w Gościeszynie dzieci, opiekunowie i licznie zaproszeni goście zasiedli razem do wielkanocnego śniadania. Jak w poprzednich latach do Gościeszyna przyjechała delegacja ze Stowarzyszenia Partnerstwa Miast z Liben, która przywiozła świąteczne prezenty dla każdego dziecka. Oczywiście oprócz naszych gości w spotkaniu uczestniczyli przedstawiciele władz, jak również sponsorzy i przyjaciele Domu Dziecka w Gościeszynie. Jak Państwo widzicie, tutaj wspólnie przy tym stole myślę, że dzieci miały możliwość zjedzenia w takiej miłej świątecznej atmosferze śniadania, jak również był przygotowany program artystyczny, jak co roku, i myślę, że to jest taka fajna już tradycja, która przez lata się wytworzyła.